Program to kapelusz dla każdego. Dostaniecie kapelusz, będziecie mogli żebrać na ulicach polskich miast.
To nie jest dzieckomat, do której wrzucasz pieniądze i wyskakuje dziecko. A jednak...
Można cały czas zostać klaunem polskiej polityki.
O!
Idzie wdeptywanie w ziemię Włodzimierza Putina.
O to, co ja zrobię jako prezydent dla państwa, żebyście byli w miarę bezpieczni i mogli sobie poradzić, gdy stanie się coś złego. Mój program to kapelusz dla każdego. Dostaniecie kapelusz, będziecie mogli żebrać na ulicach polskich miast. Nie będziecie musieli pisać w internecie do celebrytów, żeby uzbierali na was pieniądze. Sami weźmiecie sprawy w swoje ręce, do kapelusza, po złotówce, po dwa, po pięć, może ktoś wam dorzuci i jakoś jakimś cudem się
Już? Trzy wdechy dam. Tak? Już mogę?
Spokojnie.
To pan się... Tak? Już?
Spokojny jak ocean o tej samej nazwie.
Ciśnienie? Na pewno? Czy...
Pan jako hydraulik powinien to wiedzieć.
Ja uszczelnię panu ciśnienie za chwilę.
Bardzo proszę.
Chciałem zadać pytanie.
Dobrze, że nie proponuje mi pan, że mnie pan złapie za kolanko.
Proszę pana, no ja nie wiem, właśnie chciałem zadać pytanie, czy pana partia lewicowa, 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 żadna prawicowa, stąd to skojarzenie, żeby łapać to, rozumiem, czy przyczynia się do rozwoju Polski? Ale panu nie zadam tego pytania, bo on ciągle pan mówi, że pan nic nie może.
O!
Ale zadam panu pytanie, jak pan...
Jeszcze parę rzeczy mogę.
Proszę pana, zadam panu pytanie, bo pan na temat bezpieczeństwa u pana
Zapewniam pana.
Bardzo krótko, bo już jesteśmy po czasie.
Stanowskiego, już, ale pan przerywa. Mówił, że w kategoriach bezpieczeństwa pan stworzył książkę kucharską z innymi przywódcami. I rozwój Polski. Poważne pytanie. Które danie z poszczególnego kraju pan uważa, że na naszym rynku zrobiłoby furorę jak kebaby?
No konkretne pytanie, to liczymy na odpowiedź. Bardzo proszę.
Coś panu powiem. Ja wolę zaangażować do wspólnego dobroczynnego projektu, który zebrał dla polskich dzieci prawie 400 tysięcy złotych, 14 moich kolegów, marszałków i przewodniczących parlamentów z całej Europy, niż nie umieć usmażyć jajecznicy jak mentzen u Stanowskiego swego czasu. Natomiast jeżeli była usmażona, okej, wycofuję to, a więc umie mentzen usmażyć jajecznicę i to umie, w podatki też umie.
Pytanie jest inne. Pytanie jest inne. Pytanie jest inne.
Natomiast jeżeli pyta mnie pan, co zrobiłem do tej pory, tak, bo o to pan pyta, żeby Polska się rozwinęła, moja partia co zrobiła?
Nie, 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 bo pan nie słucha. Pan nie słucha, laryngolog.
No bo jest rozwój Polski, a pan mi zdaniami wyjeżdża.
Pytanie jest proste. Który... Proszę pana, no tak, czy pan rozumie, które danie z pana kolegów, co panu tutaj napisano, nadaje się do rynku naszego polskiego, żeby to się stało danie nasze, które Polacy polubią?
No. Danie narodowe.
Dokładnie tak, takie było pytanie.
Mam dla pana zadanie, jako też zwolennika, jak rozumiem, nie tylko pana Bartoszewicza, demokracji bezpośredniej.
Nie, to pan odpowiada, panie marszałku, pan odpowiada. Pan odpowiada.
Zróbmy w tej sprawie referendum. Zróbmy w tej sprawie internetowy sondaż na pańskiej stronie.
Nie. Czyli na to też pan nie umie odpowiedzieć?
Tam pewnie ktoś zagląda.
No panie marszałku.
Zróbmy sondaż, niech Polacy w tej sprawie zdecydują.
Dobra.
Rozmowa kandydata na prezydenta. Czy kebab ma być polskim daniem narodowym?
30 sekund dla Marka Wocha teraz na ripostę. Bardzo prosimy, pół minuty.
Panie.
Sękacz? Zgoda. Głosuję za panem.
Nie.
Pół minuty dla Marka Wocha.
Przepraszam, pan
Politycy,
Szanowni
Marek Woch.
Obiecałem
państwo, a raczej
to nie Sejm.
kapustę, panie pośle, obiecałem, będzie.
panowie, bo pani profesor teraz nie przeszkadza.
Ja rozumiem, że wszyscy teraz poczuli atmosferę kolacji, ale przepraszam,
Panie...
No trzymacie nas tu już prawie 3 godziny,
30 sekund.
Tak.
30.
ludzie, jakiś catering.
Nie my, miliony widzów państwa oglądają.
Jeszcze ciekawa runda przed nami. Runda, która podsumuje całą debatę, ale najpierw jeszcze Marek Woch.
Bardzo proszę, pan Marek Woch.
Robiłem co mogłem, panie Szymonie. Najprostsze pytanie i też pan nie odpowiedział na nie.
A jaki jest pana typ?
30 sekund dla Marka Wocha, naprawdę, proszę nie przeszkadzać.
Teraz ja. Nie tylko pan nie załatwia problemów Polaków poważnie, pan nie rozwija Polski, tylko pan ją zwija. Ja tutaj nawet czytam, że coś pan ukrywa w partii swojej.
Co ukrywam?
No właśnie coś czytam, że coś pan ukrywa, ale o to nie będę, ale o tym nie będę.
Bo tylko okładkę pan przeczytał.
Teraz mój czas.
Bywa.
Panie marszałku, pan się tutaj nie popisuje, bo niestety pan przegrywa. Natomiast dzisiaj na całej linii nie daje pan rady, i nie tylko ze mną, no naprawdę żenada.
Czas się zaraz panu skończy, naprawdę.
Szanowny panie, naprawdę weź pan się za robotę, bo
Trzecia, ostatnia tura
I nerwy puszczają.
obywatele tego od pana
pytań wzajemnych.
Dobrze, przepraszam.
oczekują, bo płacę jako przedsiębiorca na pana pensję.
Dodatkowe 5 sekund, żeby...
Dziękuję.
Kończymy.
Że ze zdumieniem stwierdzam, że pan Grzegorz Braun jest nieoczytany, ponieważ gdyby pan przeczytał książkę Rafał, to by pan wiedział, że Zielony Ład jest już przeszłością, teraz jest czysty ład. Wystarczy zajrzeć do tej lektury.
To się teraz u nich nazywa dialog strategiczny, dialog tyłka z batem.
Ja tylko chciałem być precyzyjny. Zielony Ład to przeszłość, czysty ład to przyszłość.
Idzie wdeptywanie w ziemię Włodzimierza Putina. Jako marszałek Sejmu takie plany pan przedstawiał. No a w rezultacie wziął pan udział w wielkiej operacji rozbrajania Wojska Polskiego na potrzeby Ukrainy i akceptuje pan stan podległości żołnierza polskiego oficerom, którzy nie składali przysiąg na wierność Rzeczypospolitej. Czy coś się u pana zmieniło, czy dalej idzie pan na Moskwę?
Pana troska o los zbrodniarza Putina, jak również reprezentanta pana Maciaka tutaj w naszej polskiej debacie publicznej jest znamienna. Putin powinien zostać powstrzymany, bo to jest bezpieczeństwo Polski. Kto tego nie rozumie, nie, musimy to zrobić z Ukraińcami wspólnie, być może bez takich osób jak pan, bo to, co pan mówi, to jest oczywista zdrada polskiego interesu, ale sprzedawczyków takich, którzy z Rosją robili deale, mieliśmy w swojej historii i różnie kończyli.
No i pytam, jak to panu idzie. Pytam, jak to panu idzie. Ja tylko pytam. Ja tylko pytam, jak idzie.
Przypominam też w kontekście tego, co mówił pan o karze głównej. Panie Karolu, nawiązując do tego, co pan powiedział o 7 godzinach w Białym Domu, od spędzenia 7 godzin w garażu człowiek nie staje się samochodem. Tak, od spędzenia 7 godzin w Białym Domu człowiek nie staje się partnerem Donalda Trumpa. Ja chcę pana zapytać o to zdjęcie. Sam pan Ja jestem ostatni, który będzie kogoś karcił za robienie sobie zdjęć w ważnych momentach. Ale co pan z nim tak naprawdę załatwił? O czym żeście rozmawiali? Czy pan pytał go o jego zdanie na temat NATO? Czy załatwił pan, rozmawiał z nim, powiedział, jak ważne jest przyspieszenie dostaw, przesunięcie nas w kolejce tej całej broni, której czekamy ze Stanów Zjednoczonych? Co pan załatwił? Co pan przywiózł poza zdjęciem?
Myślę sobie, panie marszałku, że od bycia półtora roku marszałkiem też się nie staje marszałkiem, a można cały czas zostać klaunem polskiej polityki.
A jednak. O, nerwy
Więc <laughs>
Wolna odpowiedź i
puszczają, nerwy
nie, ale
będzie czas na ripostę.
puszczają, tak?
wobec tego nasze spotkanie, moje spotkanie z prezydentem Donaldem Trumpem było już po spotkaniach ze speakerem Johnsonem, ale także z innymi doradcami od polityki wewnętrznej, od polityki międzynarodowej, których nazwiska mógł pan marszałek poznać, bo rozumiem, że się nigdy nie spotkaliście, a chcielibyście się spotkać.
Zaczynamy się obrażać. Spotkaliśmy się, chętnie panu opowiem. Ale do rzeczy, co pan załatwił z Trumpem?
Dobrze byłoby, panie marszałku,
Bo pan kluczy i opowiada, co pan załatwił dla Polski.
jakby marszałek... Moment, panie marszałku, mówię.
Co pan załatwił dla Polski?
Dobrze byłoby, jakby marszałek polskiego Sejmu czy premier polskiego rządu spotykali się z naszymi najważniejszymi partnerami w Stanach Zjednoczonych. Moja wizyta nie była wizytą ani po to, aby uzyskać poparcie w mojej walce o prezydenturę, ale po to, abym mógł szybko wejść w obowiązki prezydenta Polski i zobaczyć, jaka w Białym Domu panuje atmosfera relacji polsko-amerykańskich. Czuję się, panie marszałku, szanowni państwo, czuję, że te 7 godzin będzie dobre dla Polski, gdy zostanę prezydentem.
30 sekund na ripostę.
Wie pan, bywałem też w Waszyngtonie, w kongresie, na szczytach NATO, tak, oczywiście.
Gratulacje. Gratulacje.
Jestem w stanie powiedzieć, co załatwiłem dla Polski, co dla Polski zrobiliśmy, a nie o tym, ile godzin, gdzie, z kim spędziłem. Ze speakerem Johnsonem spotkam się pewnie w najbliższych tygodniach właśnie po to, żeby rozmawiać o ważnych dla Polski sprawach. I to jest to, co nas różni. Natomiast mam wrażenie, że nie załatwił pan dla Polski po prostu nic. Załatwił pan sobie selfie kampanijne i to był cały uzysk z tej wielkiej awantury, która się wydarzyła.
Przyzna pan marszałek, że lepsze selfie z Donaldem Trumpem.
A można było coś przywieźć dla Polski.
No jest jak jest, dlatego że kobiety chcą robić kariery. Trudno im się dziwić, trudno im się dziwić, że nie chcą siedzieć w domu, zwłaszcza gdy nie mają domu. Jeśli mówimy o karierze, no to ja wychodzę tutaj z konkretnym programem. Wcześniej miałem program Kapelusz Plus, później Legitymacja Plus, teraz mam program Inkubator Plus. Jeśli chcemy, żeby kobiety wracały na rynek pracy, skróćmy czas ciąży z 9 do 7 miesięcy. Technologia na to pozwala, wyjdźmy naprzeciw Polkom, które chcą wracać na rynek pracy jak najszybciej. Zresztą często słyszę, że to wszystko przez aborcję, że dlatego, że nie da się usunąć dziecka, to kobiety nie chcą być w ciąży, nie wiedzą, czy sobie poradzą. To tu też wychodzę naprzeciw. Legalna aborcja do 14 roku życia. Nie wiadomo, czy taki 14-letni zlepek komórek okaże się fajny, wdzięczny, a może będzie chorowity. Gdyby matka wiedziała, że będzie taki zlepek 14-letni mogła usunąć, to może by się zdecydowała. Potrzebujemy dobrych rozwiązań prawnych pod tym względem i potrzebujemy też lekarzy pasjonatów, takich jak pani Gizela Jagielska. Potrzebujemy nowego otwarcia.
Kochani, Po raz pierwszy od lat nie musicie głosować przeciwko komuś, nie musicie głosować na mniejsze zło. Możecie głosować na większe dobro, czyli na mnie.